No siema Michał.
Hej, hej.
Przypadkowo spotkaliśmy na baseniku naszym Michała, który często nas tutaj w Gnieźnie odwiedza. Nie będziemy mówili z jakich względów, bo może to jego prywatne sprawy. Ale powiedz mi, ja akurat jestem, e, można powiedzieć, twoim fa- fanem i śledziłem ostatni twój występ w Olsztynie. Powiedz, co nie poszło?
Eee, no na pewno od pływania się zaczęło, że tam niestety nie, nie wchodziłem z wody na takim miejscu, jak powinienem i, i na tak krótkim dystansie jak super sprint to, to pływanie e, jednak jest dosyć istotne, a, a wychodziłem raczej w tej drugiej e, połowie stawki. E, no i aspekty techniczne, e, które były mega istotne, jak wskoczenie na rower, zdjęcie pianki i, i jak, jak już się ułożyły grupy, no to, to ciężko było dojechać.
Ale w pewnym momencie dociągnąłeś do pierwszej grupy.
Tak, tak, na w półfinale i finale udało się do tej grupy do, dojechać bez większych problemów, bo, bo czułem się bardzo dobrze przygotowany. E, no jak, jak, jednak jak to w Olsztynie, e, zawsze karty trochę pogoda rozkładała i, i niestety dwójka zawodników się, się przede mną wywróciła i już niestety już do tej grupy przed biegiem nie, nie doskoczyłem drugi raz. No a na dwóch kilometrach w biegu jakby wiele się nadrobić już nie da i jeśli była strata co najmniej pięciu, dziesięciu czy, czy piętnastu sekund do, do wyżej postawionych zawodników, to już była to strata nie, nie do nadrobienia.
Powiedz mi, Michał, jeszcze, bo chodzi o opinia cały czas, że e, obowiązuje jakby wśród triatlonistów, że pływanie na wodach otwartych to zupełnie co innego niż w basenie i że lepiej trenować, i jeśli się robi ciepło, już tylko w wodach otwartych i całkowicie olać basen. Jak ty to, jak ty to widzisz?
E, jeśli chodzi o mnie, to nie, no to główną robotę na pewno robię w basenie, no bo jest to gdzieś tam bardziej e, miarodajne, jesteśmy w stanie gdzieś te tempa e, idealnie trenować i, i wiadomo, że, że gdzieś fajnie wyskoczyć na to open water, ale w sezonie jest to raz czy dwa razy maksymalnie w tygodniu, a główną robotę i tak robimy, robimy w basenie.
Czyli w sezonie ile razy pływasz w tygodniu?
W sezonie raz czy dwa razy w tygodniu to jest maksimum tak naprawdę, tak.
Otwarta.
Jeśli chodzi o, o trenowanie w basenie, jeśli mam do dyspozycji pięćdziesięciometrowy basen, no to, to nie jest praktycznie potrzebne wychodzenie na open water.
No Michał, do, spotkaliśmy jeszcze w szatni. Powiedz mi, bo obowiązuje powszechna opinia wśród trenerów, zwłaszcza tych e, zdalnych, którzy prowadzą naszych age grouperów, że nogi się nie przydają W triathlonie.
Eee, a jeśli chodzi o sam o trening, tak, czy w trakcie?
No oszczędz... nie, oszczędzamy nogi w pływaniu, dlatego nie trenujemy nóg i większość na łapach pływamy.
Eee, a jeśli chodzi o trening, czy zawody?
No ja ciągle widzę to na treningach i słyszę.
Czy ty to? Eee, no to nie, to na treningach te, też e, pracujemy nad nogami. Jeśli chodzi o sam wyścig, jeśli chodzi o, o nasze starty, to, to myślę, że zależy, jak się, się układa start, bo jeśli już mamy gdzieś tam pozycję w miarę, e, w miarę dobrą i gdzieś komfortową i, i skupiamy się już gdzieś tam na, na spokojnym rytmie, już nie ma gdzieś tej walki, no to, to raczej też trochę myślę, żeby je, je oszczędzać, ale to i tak są co najmniej dwa kopnięcia, a jeśli gdzieś trzeba przyspieszyć, no to przy dwóch e, ruchach e, rękoma to jest pięciouderzeniowy, e, pięć uderzeń po prostu nogami, gdzieś tam klasycznie.
Komfortową.
E, no i tak naprawdę no bez...
A igrzyska obserwujesz?
Tak, obserwuję.
Na igrzyskach i co, oszczędzają nogi?
E, Paltrinieri chyba co najwyżej. <laughs> On gdzieś tam te, te nogi krzyżuje, nie umie inaczej, ale i tak te nogi on krzyżując i tak pracuje.
<laughs> Bo nie umie inaczej. Ale chodzi o triathlon.
To tak się wydaje, że, że on nie pracuje, a tak naprawdę bardzo mocno nimi...
No a w triathlonie? No.
E,
Czyli zalecasz trening nóg na w triathlonie.
e, no tak, no jednak to jest, to jest pływanie. Pływanie składa się <laughs> z ruchu nóg i rąk i nóg, więc, więc tak, no.
Na rąk i nóg.
Raczej się tego nie, nie omija i lepiej, żeby one, one pracowały niż e, gdzieś tam lepiej.
Lepiej to umieć, bo można zawsze włączyć i mieć nogi mocne.
Tak, lepiej włączyć, wiadomo, i no jednak to jest, e, jak tak, jeśli nie chodzi nawet o, o mocną pracę, pracę nóg, no to nawet do tego, żeby gdzieś ten rytm e, pra, tak, koordynacji i pracy, pracy rąk po prostu włoży, e, łączyć po prostu, no bo gdzieś to pomoże, nawet takie delikatne kopnięcie prawa, prawa, lewa, lewa, e, no bo to dosyć sporo daje, a takie ciągnięcie za sobą to po piachu tych nóg to raczej, raczej nie.
Koordynację mieć. Dobra, dzięki w takim razie.